W końcu udało mi się zebrać, żeby nagrać tego vloga, bo tak wyszło, że nagrywanie go mi nie wyszło przez około tydzień, ale to wszystko dlatego, że jestem chora i pewnie jeszcze to słychać. Heło, z tej strony Alani. Znowu nie widzieliśmy się bardzo, bardzo długo, ponieważ jak widać nie umiem systematyczność. Jednak zebrałam się dzisiaj, żeby nagrać Wam tego vloga, a raczej nieco opowiedzieć o tym, co wydarzyło się na tegorocznej edycji Pyrkonu. No wiem, że dzisiaj jest tak bardziej nugotycko niż bardziej emo, ale myślę, że to trochę dopełniło mi wizerunek. Tak więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy! Jeśli chodzi o mnie, ja tegoroczny Pyrkon miałam zaplanowany już o wiele, wiele wcześniej przed całym przedsięwzięciem. Umówiłam się wraz z moją znajomą, że pojedziemy tam razem i niestety wyszło tak, że byłyśmy tylko na sobotę i na niedzielę. W piątek ogarniałyśmy sobie wszystkie tam jedzenie, wydrukowanie zgód rodzica, ponieważ obie nie jesteśmy jeszcze pełnoletnie i tego typu tam pierdoły. Niestety wyszło tak, że obie jechałyśmy tam chore. Mam nadzieję, że nikogo nie pozarażałam, bo nie chcę brać odpowiedzialności za niczyje zdrowie. Ale właśnie dosłownie na parę dni przed Pyrkonem wywaliło mi jakieś zapalenie gardła, jakiś katar, miałam jakiś ból głowy i generalnie jeszcze w pracy z tym byłam, no było ciężko. Pierwszy dzień na Pyrkonie zaplanowałam sobie, że będę Kanekim. Kanekim z Tokyo Ghoula oczywiście. Jak pewnie widać albo nie widać, bo nie wiem, czy jest to widoczne, tutaj jest moja maska. Byłam w tym oto cudeńku na pierwszy dzień Pyrkonu w sobotę i ojoj, było strasznie gorąco i po prostu co chwilę ja i moja ziomowa miałyśmy takie kręcenie się w głowie, cały czas myślałyśmy, że zemdlejemy z upału, a było chyba 36 stopni około, w następny dzień było 37. Na podsumowaniu przez Pyrkon na Facebooku wyszło, że było 54 404 osoby. Po prostu wszędzie był masakryczny tłok, nigdzie nie było można, z tego co wiem, dostać gdzieś tam wody z Afriko, a przydałaby się naprawdę cysterna z jakąś wodą, Boże. Było tak gorąco. Albo zasłony wodne, bo ludzie chodzili po prostu w tych kospach i się topili we własnym pocie. Niestety nie przewidziałam jednej bardzo ważnej rzeczy w związku z moim cosplayem Kanekiego. A mianowicie Wiedziałam, że maska jest nie do końca przepuszczalna powietrze i wyszło tak, że na szyi zaczęły mi się robić odparzenia. Tak więc razem z Leną stwierdziłyśmy, że jedziemy do domu, przebierzemy się i wrócimy na Pyrkon wieczorem, a dokładniej wrócimy na kino plenerowe. Przebrałyśmy się i wtedy zmieniłam cosplay z Kanekiego na Kaede Maniudę, tego chłopa z Kakegurui, któremu się włosy zmieniły, jak przegrał z Yumeko w pokera. Mały spoiler poleciał, przepraszam. Nadal było mi gorąco, ale przynajmniej już się nie utopiłam i nie odparzyłam sobie twarzy. Tak więc wieczorem pojechałyśmy na Bell, bo głównie chciałyśmy to zobaczyć. Chciałyśmy jeszcze ogólnie pojechać na Jujutsu Kaisen, ale to się zaczynało od 1:50 i kończyło się gdzieś tam koło 8:00. I na to niestety nasi rodziciele się nie zgodzili. Rodziciele? Rodzice. Tak więc było zabawnie, kiedy o 1:20 musiałyśmy wracać z pętli pełnej żulów w nocy. Ale dojechałyśmy, przespałyśmy się i następnego dnia około 8:00 wstałyśmy, by na 9:00 zdążyć na autobus i pojechać na już ostatni dzień Pyrkonu, który chyba tam ostatni dzień Pyrkonu chyba był do 15 czy 16, około coś tego. Na drugi dzień Pyrkonu robiłam za Tamurę z Yarichin Bitch Club, a moja znajoma robiła za Yuriego. Ogólnie wspominam ten cosplay bardzo zabawnie, bo no cóż, nie spodziewałam się, że ludzie będą chcieli robić zdjęcia w takiej ilości z postaciami z wiemy czego. Jeszcze w ogóle miałam taką sytuację, że w tą niedzielę my sobie siedzimy wszyscy w kółku i chcemy sobie zrobić z Zochą zdjęcie. Zocha była Yurim. Ale okazało się, że wyczerpały mi się baterie do Instaxa. To oto moje cudowne dziecko postanowiło się rozładować w najważniejszym momencie. Tak więc pognałam do Żabki obok, żeby kupić baterie, których okazało się, że nie było. Stałam 20 minut w kolejce, gotując się na słońcu, by potem pojechać na Avenidę do jakiegoś randomowego kiosku, ponieważ nigdzie tych baterii nie było. Na szczęście w tym kiosku były i już mogłam odetchnąć. I bardzo szybko wróciłam na targi. Bo jakby ktoś nie wiedział, no to Pyrkon odbywa się na targach poznańskich. Tak więc kupiłam te klisze, porobiłyśmy sobie zdjęcia i mamy matching, ja i Zocha. Bardzo fajne zdjęcie. Ale nie pokażę wam go, bo w sumie jest takie, że chciałabym je bardziej dla siebie zachować, ale jest fajne. Ogólnie też spełniłam jedno ze swoich marzeń, takich paru mniejszych, ponieważ udało mi się spotkać Nayen. Ale to jest ogólnie ciekawa historia, ponieważ w sobotę razem z Leną latałyśmy po całym terenie targów i I tak trochę przez 2 godziny jej szukałyśmy. Aż w końcu udało się ją znaleźć. Jezu, jakie to było błogosławieństwo. Ale no udało się zrobić to zdjęcie. I przy niej też była zabawna sytuacja, bo akurat przy niej wyczerpały mi się klisze. Ale to była właśnie zabawna sytuacja, ponieważ w momencie, kiedy pierwszy raz miałyśmy pierwsze podejście do tego zdjęcia, to ona mrugnęła i się bardzo zestresowała, że zmarnowała mi klisze i w ogóle. I wtedy ja zauważyłam, że właśnie klisze się skończyły, więc niczego nie zmarnowała. Zrobiliśmy zdjęcie drugi raz, już się udało i było... Bo ja mam Instaxa, który generalnie ma flesza i jak ludzie są przygotowani na robienie zdjęcia Instaxem, to raczej nastawiają się na to, że to jest ta klasyczna ósemka, że on po prostu tylko się chwilę przytrzymuje i tyle, no a jedenastka ma właśnie flesza. Oprócz Nayen spotkałam też Lady Sariel i przyznam się Wam, że generalnie jakoś nie byłam mega wtajemniczona w obserwowanie jej i tak dalej. Jednak od pewnego czasu, jak zaczęłam ją obserwować właśnie na Instagramie i dowiedziałam się, że będzie na Pyrkonie, to stwierdziłam, o Boże, ja też chcę zdjęcie. No i się udało. Tutaj akurat ja zrobiłam trochę głupią pozę, ale no cóż, jedno podejście było, ale no mam to zdjęcie, no bo czemu nie? W sumie no nie przeszkadza mi ani nic. Ogólnie branie Instaxa na Pyrkon, robienie sobie takich zdjęć to jest zajebista pamiątka. W niedzielę udało też mi się na Pyrkonie spotkać osobę, która jest jedną z moich największych inspiracji do ubierania się i ogólnie do bycia emo. Mówię tu o Ivy. Prowadzi ona Instagrama pod nazwą Not So Evil. Generalnie jest mega słodką osobą. Jak my do niej podeszłyśmy z Leną, bo w ogóle ja jej nie znalazłam, to Lena ją znalazła, bo ja się oglądałam wszędzie, w ogóle też ją szukałam z 2 godziny i się okazało, że przez 1,5 godziny szukałyśmy osoby, której na terenie targów nie było. Więc wyczaiła ją Lena, 2 razy mi mówiła, że to ona, ja mówiłam, że chyba nie, ale potem podeszłam i rzeczywiście, o kurde, to jest Ivy. Jeszcze ona leciała do łazienki, bo chciała się poprawić. Generalnie było też zabawnie, bo zauważyłam, że ma trochę podobną manię do mnie, aczkolwiek ja w tą niedzielę miałam strasznie mocno wyrąbane już w to, jak wyglądam, bo wiedziałam, że mój makijaż nie wygląda korzystnie, więc już odpuściłam sprawę. A ona właśnie jeszcze leciała do łazienki się poprawiać, poprawiała tam grzywkę itd. Czyli w sumie to, co przeważnie ja robię na filmikach. Ale tego nie widzicie, ponieważ wycinam te fragmenty. Oprócz tego naszym wielkim zaskoczeniem w sobotę na Pyrkonie, zaraz po wejściu o tej 10, było to, że znalazłyśmy idolkę Leny. Mowa tu o Lizzie.
Ubiera się ona w stylu lolickim, z tego co wiem. Ja tak naprawdę szczerze o niej za dużo nie słyszałam. Parę razy widziałam ją na TikToku, ale szukałyśmy jej głównie dlatego, że Lena chciała z nią zdjęcie i wow, bardzo szybko ją znalazłyśmy. W ogóle hitem było to, że ona zrobiła zdjęcie outfitu Leny i Lena potem przez cały dzień była cała w skowronkach, bo jej idolka zrobiła jej zdjęcie, bo tam chyba potrzebowała do wyglądu w pracy czy coś i ogólnie nie wiem, po prostu chciała zdjęcie.
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
Potem zrobiłam jeszcze tam parę zdjęć z innymi osobami, w ogóle tam taka piękna doll była z Kuroshitsuji i o Boże, ona była tak śliczna.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
Gdzieś tu wam wkleję zdjęcia tych pozostałych klisz.
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
Przez drugi dzień Pyrkonu też stwierdziłam, że wezmę mojego Death Note'a.
Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate.
I w tym oto koledze podlatywałyśmy z Zochą do różnych ludzi i zbieraliśmy ich podpisy.
Think I could change my mind, maybe elevate.
W ogóle na kinie plenerowym w sobotę też ktoś mi się tutaj tak pięknie wpisał. Podeszłyśmy do takiej jednej Jinx, która siedziała obok nas i zrobiła taki piękny rysunek. Potem tutaj jeszcze dalej się ludzie wpisywali i rysowali różne rzeczy.
Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace?
Tutaj też mi się właśnie wpisała Nayen i Lady Sariel i Eevee i generalnie myślę, że muszę częściej z nim jeździć na konwenty, żeby zbierać te podpisy.
You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay.
Ogólnie jeśli chodzi o tą koncepcję wzięcia Death Note'a,
Well, I just want to be happy. How to get there? Glad that you asked me.
to nie jest moja koncepcja autorska, tylko w zeszłym roku na letnich targach pyrkonowych właśnie widziałam gościa, który też zbierał podpisy w Death Note'cie, więc stwierdziłam, że w tym roku podpierdolę mu pomysł.
I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want.
Błagam, jeśli to widzisz, nie bądź o to zły. No dobra, ale myślę, że teraz możemy przejść do rzeczy, które kupiłam na tym Pyrkonie. Jeśli chodzi o sam konwent, to jechałam z 5 stówami, że tak powiem, tak się przygotowałam i stwierdziłam, że całość po prostu wywalam na Pyrkonie w różne pierdoły. Ale nie pierdoły typu breloczki, jakieś, nie wiem, zakładki, przypinki, bo w zeszłym roku nakupowałam tego od cholery i potem żałowałam. Chociaż powiem wam, że zdarzyła się jedna pocztówka. Kupiłam ją dlatego, że po prostu kocham Belle, mimo że sam film nie jest jakiś mega zajebisty, ale kocham muzykę i kocham samą postać.
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
Więc stwierdziłam, że jest to tak ładne, że grzechem byłoby nie kupić.
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
Głównie w tym roku postawiłam na biżuterię na Pyrkonie, żeby obkupić się w czokery, bo w zeszłym roku jak byłam, to na ostatni dzień były czokery, ale już nie miałam pieniędzy i potem bardzo żałowałam, etc.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight.
itd.
Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
Generalnie jeśli chodzi o biżuterię, to jedną z tych rzeczy, które kupiłam, są te kolczyki w kształcie wielkich pentagramów.
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate.
Ten choker też z pentagramem, bo specjalnie szukałam czarnego chokera z pentagramem, bo stwierdziłam, że innego nie biorę.
It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
Oraz te szeleczki tutaj o, również z pentagramem. Ogólnie jeśli chodzi o te szelki, to ja je miałam tak z tyłu głowy, że chcę je kupić, ale z drugiej strony miałam takie no, czy ja będę mieć psychę, żeby to założyć? Ale koniec końców stwierdziłam, że dobra, bierzemy to, okej. Następną rzeczą, jaką kupiłam, jest taki wianek. Ogólnie kupiłam go też dość mocno na spontanie, ponieważ ja kocham wianki, kocham różne pierdoły na głowę. Ogólnie pamiętam, że jak byłam młodsza w tych klasach 7, 8, wydawałam właśnie kupę kasy w opaski z kocimi uszami. I też opaski z króliczymi uszami. Na moim ostatnim odcinku chyba właśnie miałam taką opaskę z króliczymi uszami z Dilza. Ale to chyba było w odcinku wielkanocnym, więc w sumie nie dziwię się, że królicze uszy. No ale uznałam, że sobie kupię taką opaskę i miałam mocny dylemat, czy chcę ją kupić, ponieważ ja nie przepadam za biżuterią i ozdobami ogólnie, które miałyby kolor wybijający się, czyli nie byłyby takie czarno-białe. Jak pewnie widać, ja przeważnie ubieram się właśnie tak czarno-biało, głównie w zamyśle, żeby te moje włosy kolorowe po prostu się same wybijały. I tutaj z tą opaską jest taki dylemat, że te kwiaty są fioletowe i zastanawiałam się, czy ich nie przemalować, ale chyba tego nie zrobię. Ogólnie Lena stwierdziła, że fajnie to wygląda, bo te kwiaty tak się łączą z tym fioletowym elementem moich włosów, więc póki co ich nie przemalowuję, ale opaseczka jest gituwa. Tylko pamiętam, że przez pół dnia nie mogłam przeżyć, że te kwiaty są po prostu fioletowe, a nie czarne. I ogólnie nie było czarnych wianków. I to mnie trochę bolało. Następną rzeczą, którą w sumie kupiłyśmy razem z Leną na Pyrkonie, bo kupiłyśmy sobie matching, jest taki oto wisiorek. Dla niewtajemniczonych to jest klucz Erena z Attack on Titan. Ja sobie wybrałam wersję srebrną, ponieważ nienawidzę złota, a Lena stwierdziła, że mimo że też za nim nie przepada, no to wzięła złoty, ponieważ chciała mieć oryginalny. Ogólnie nie wiem, po co mi to jest, ale stwierdziłam, że to chcę. Następnym itemem kupionym na konwencie w hali wystawców jest to. To są ogólnie takie spinki serduszka. Ja szczerze kupiłam je bardziej dlatego, że chciałam coś ze stoiska, które to miało. Kupiłam je tak, bo stoisko, które miało te spinki, jak i również breloczki, jakieś mniejsze spineczki z łapkami i wisiorki, kolczyki, etc. No generalnie stwierdziłam, że ja chcę coś z tego stoiska, ale ewentualne czarne spinki były albo czarne z różowym, albo jakieś czarne ze złotym, a jak wiadomo, ja kolorów no średnio.
Tak więc stwierdziłam, że wezmę te spineczki, ponieważ może będą gituwa z moimi włosami, ale raczej no właśnie kupiłam je tak po to, żeby je mieć, bo chciałam po prostu mieć coś z tego stoiska, bo stoisko to naprawdę miało zarąbiste rzeczy. I w przyszłym roku wezmę więcej kasy, żeby się właśnie obkupić w te pierdółki stamtąd, jeśli to stoisko będzie. I naprawdę mam nadzieję, że dla odmiany będą mieć coś czarno-białego, czarno-niebieskiego, bo te spinki i tak już są bardziej takie z przymusu. Jak je założę, to może kiedyś czasami do kompletu z takim jednym naszyjnikiem, który w sumie też jest z Pyrkonu, ale no... Jak mnie kiedyś w tym zobaczycie, to mnie zobaczycie. Dobra, teraz przyszedł czas na rzeczy, które są moimi ulubionymi, jak i w sumie najdroższymi rzeczami kupionymi na konwencie. I to jest ciekawa kwestia, powiem wam. Pierwszym dzieckiem kupionym za nieco większe pieniądze jest to. To jest gigantyczna bubble tea, którą kupiłam, ponieważ chciałam kupić ośmiornicę ogólnie, taką pastelowo-fioletową, która też była w zeszłym roku. Ale no okazało się, że kiedy chciałam ją kupić, to już jej nie było i stwierdziłam, że mimo wszystko chcę jakiegoś dużego pluszaka, no bo chcę się mieć do czego przytulać. No i wzięłam taką bubble tea. Jest ona fajna, duża, milusia, ale generalnie wzięłam ją po to, żeby ją tulać w nocy. Jak się okazało, potem kupiłam ją trochę bezsensownie, ponieważ i tak już miałam rzecz, do której mogę się przytulać. Albowiem moim największym flexem, jeśli chodzi o Pyrkon, jest to.
Swear I won't forget this, why do I regret this?
To jest body pillow z Kanekim.
In my mind reckless, thoughts are feeling endless.
Ma ono chyba 1,5 metra, z tego co mi się zdaje, ale ogólnie to jest moje pierwsze body pillow, bo myślałam, że moje pierwsze body pillow ogólnie będzie z Xiao z Genshina, ale stwierdziłam, że skoro zobaczyłam Kanekiego, no to jolo, kupimy sobie i na rzecz tego oto pana musiałam rozwalić pufę.
Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, fill up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. And I can't move on till I let go.
Ogólnie on ma jeszcze drugą stronę, ale nie wiem, czy YouTube mnie za to nie zbanuje.
I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold.
Może jak tak zrobię, to nie będzie widać.
'Cause I can't move on till I let
No. Ale ogólnie ta bubble tea druga, co tam jest, to sobie tak bardziej leży, czasami z nią śpię, ale no przeważnie owijam się wokół Kanekiego. No cóż, no wydałam te swoje 5 stów na konwencie. Bardziej lub mniej konstruktywnie. Ogólnie moim pierwszym planem było kupienie tam figurki, ale potem stwierdziłam, że figurki u mnie i tak, jeśli o to chodzi, to muszą być jakieś konkretne, muszą pasować mi do tła, co się w sumie trochę gryzie jednocześnie z tym, co właśnie powiedziałam, bo na przykład ta Hatsune Miku tutaj, to ona tak trochę nie jest pod tło, ale uznałam, że jest w miarę neutralna, więc niech sobie tam stoi. Ale ogólnie potem stwierdziłam, że jednak nie chcę figurki, bo trochę żal mi kasy też.
I oczywiście pluszaki są o wiele bardziej przydatne niż taka figurka, co nie? Generalnie, jeśli jeszcze znajdę jakieś zdjęcia stamtąd, to wam powklejam, żebyście na koniec mogli sobie zobaczyć, co tam jeszcze było. Że tak powiem, jednym z ulubionych elementów całego Pyrkonu były takie wspólne tańce, że tak to powiem. Pierwsze, co było, i to chyba było ogólnie dwa razy, to był polonez. Ja szczerze nie umiem poloneza, uczę się go teraz w szkole, no bo w teorii, no bal maturalny za rok i w ogóle. Kit z tym, że na niego nie idę, więc na cholerę mi ta wiedza. Ale właśnie pierwszy był polonez, a następnie chyba z dwa razy pod rząd była Belgijka. Jezus, jak ja się na niej zmęczyłam, to było niesamowite. Ciekawym aspektem było to, że w moim kanekie nie za bardzo mogłam jeść. Tak więc naszym planem z Leną było to, że kupimy sobie musy i jeśli będę chciała się napić wody albo czegoś, to jeszcze kupimy słomki. I te słomki bardzo mocno zdychały po dwóch użyciach u mnie. No bo niestety były papierowe, no ale lepiej kupić papierowe niż plastikowe. Nie zabijajcie żółwi! Ale na tych musach tak średnio szło wyżyć. Potem chyba kupiłyśmy jeszcze tam jakieś herbatniki na wieczór czy coś. No bo wiadomo, już jako Kaede Maniuda nie miałam maski, więc na chillu mogłam po prostu wziąć i jeść normalnie. No myślę, że to w sumie już na tyle, bo nie wiem, co można więcej opowiedzieć o tym Pyrkonie. No, skończył się jakiś tydzień temu. Ogłosili już następne bilety, które są tak kuźwa drogie, że chyba będę musiała odłożyć nieco z iPada, żeby je kupić. Ponieważ bilety na następną edycję Pyrkonu kosztują 200, a nie 100, tak jak no 2 lata temu, czy tam 3 już lata temu, bo wiadomo, Pyrkon przez chwilę się nie odbywał ze względu na pandemię. Ale myślę, że i tak mnie zobaczycie, ponieważ uwielbiam ten festiwal i nie ma opcji, że go sobie odpuszczę. Jeszcze nie mam takich konkretnych cosplanów na przyszły rok, chociaż myślałam, żeby z Leną zrobić Ram i Rem, bo w sumie nadajemy się jako tako. No. A więc to już wszystko na dzisiaj. Myślę, że następny odcinek pojawi się nieco szybciej niż ten tutaj, ponieważ on jest już nagrany, tylko czeka na zmontowanie. I chciałam najpierw dać ten z Pyrkonu, a dopiero potem ten drugi. Tak więc myślę, że przez wakacje raczej ta aktywność się nieco poprawi. A więc do zobaczenia i elo!
No, jest tak koleś mniej więcej tak włosy, ale szerszy ode mnie znacznie. Bardziej ją szykował. No.